Witam was serdecznie na kolejnym odcinku Black Clovera, raczej dwóch odcinkach, tak więc będzie się działo. Jestem ciekawy, co się będzie działo z Astą i tak dalej. No i oczywiście chciałem tylko szybko powiedzieć, że na poprzednich odcinkach w jednym momencie było zmienione audio. To wynika tego, że były copyrighty i tak dalej, ale spokojnie już to zmieniłem. No, będziecie musieli wytrzymać po prostu, że tam jest minimalnie gorsze audio i tyle. No ale nic nie poradzę, muszę się dostosować do YouTube'a i tak dalej, tak więc zaczynamy. Jeżeli macie ochotę ze mną obejrzeć całe odcinki, bez edycji oczywiście, bez żadnych jakichś tam dodatków i tak dalej, czyli pełne odcinki, no to dajcie znać w komentarzach, czy chcecie, żebym stworzył patrona i tak dalej, i wtedy będę mógł wrzucać takie, wiecie, nieedytowane odcinki i będziemy mogli sobie oglądać razem. To nie będzie nic drogiego, bo ja tam nie wiem, jaka jest minimum, jakie tam mogę ustawić, czy coś w tym stylu. No nie wiem, 10-20 zł, coś takiego miesięcznie i tyle pewnie to będzie kosztować, więc to nie jest nic jakiegoś wielkiego. A ja na przykład sam używam patrona, jeśli chodzi o inne osoby, które właśnie też na przykład oglądają anime i tak dalej, więc dlatego proponuję, bo sam używam i tak dalej, tak? Oczywiście nie musicie, możecie ze mną oglądać dalej na YouTubie, tak więc nie ma problemu, ale wolałem powiedzieć, gdybyście mieli ochotę. Jakiś las spalę, czy coś w tym stylu, przecież to gdzieś musi polecieć.
野球好きの女の子も結
To są spotkania jakieś na randki, czy coś takiego? What the fuck is going on? Kurde. Nie wiedziałem, że takie misje tutaj będą.
Ten gość jest śmieszny, ten elektryczny, ja go lubię ogólnie.
よし、準備 できたね。
Choć jest jakiś taki...
この格好でい いんですか？
On mi przypomina, kurczę, jakąś postać. Trochę mi przypomina Gina z Bleacha, że jest na zasadzie cały uśmiechnięty i tak dalej, ale ma jakieś w sobie takie sadystyczne, wiecie, tendencje i tak dalej. Nie wiem, jak to powiedzieć, z tego co pamiętam. No i mówię, na początku, wiecie, on tam strzelał elektrycznością spokojnie, a później właśnie jak tą zbroję miał na sobie, zajebiste to było, bo miał i szybkość, prawda, i siłę i tak dalej dzięki temu. Mega sprawa.
そうっすね。
No, ta z nimi poszła? O, <laughs> Marilyn Manson nie przeszedł. <laughs> Biedny. To są te same laski, co on sobie wyobrażał.
ま ずは俺から。
Tak mi się wydaje.
Takie zarozumiałe osoby właśnie nie potrafią być szczere ze sobą, tak? Okej, no podoba mi się, trudno, pomimo że jest taki, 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 taki super. I wiecie, cała sprawa by była prostsza. Tutaj wiecie, unikanie i tak dalej, i tak dalej. Jestem pewien, że wynikną z tego tak głupie sytuacje. Dobra, okej, to oglądamy następny odcinek. Jak na razie ciężko mi jest się wypowiedzieć, no bo wypowiadałem się w sumie podczas odcinka, natomiast ciekawie, jestem ciekaw w ogóle, do czego to zmierza, czy to był jeden taki odcinek, wiecie, o randkowaniu i teraz będzie inny, czy będzie ciąg dalszy na przykład. Zobaczymy.
I mogą chować. No dobra, okej, no to mamy odcinek, ja sobie tylko wyłączę. No dobra, a więc tak, mamy dwa odcinki, niestety drugi był recapem, ale mi to pomaga akurat, bo ja nie pamiętam tych odcinków, wiecie, tak dobrze, szczegółowo i tak dalej, ale oczywiście te rzeczy pamiętałem, co pokazywali, więc nie jest źle na razie z moją pamięcią. W każdym razie, no jak na razie mi się podoba i podoba mi się to, że nareszcie to ładniej wygląda w porównaniu do poprzednich odcinków. Mam nadzieję, że będzie, wiecie, animacja szła w górę, w górę, w górę, bo naprawdę jestem ciekaw, co się będzie działo dalej. Ogólnie najbardziej jestem ciekawy tak, jak silny jest dowódca Czarnych Byków, jak silny jest Król Magów, bo pokazał tylko trochę swoich umiejętności, co i tak było niezłe, że w ogóle mogliśmy to zobaczyć. No i też jestem ciekaw tego, bo z tego, co zauważyłem, magia taka podstawowa to jest elementarna, tak? Czyli woda, ogień, jakiś wiatr i tak dalej, nie? Jestem ciekaw, czy przy połączeniu jakichś różnych rzeczy, czyli na przykład ogień z wodą i jeszcze z czymś, tak? Dostajemy nowy jakby element i na przykład czas to jest połączenie czegoś z czymś, tak? I tak dalej, tak jak tamten miał, albo światło, jak miał ten główny przeciwników. Albo to jest jakby ewolucja magii, czyli na przykład Juno zaczyna od wiatru, tak? Ale później na przykład jego wiatr przekształci się w sztorm, załóżmy, i dzięki temu zyskuje możliwości elektryczne też. Albo na przykład, wiecie, jakieś inne rzeczy, ogień dodaj, na przykład może ognisty sztorm spowodować, czy coś w tym stylu, prawda? Wichurę ognistą, tak? Jestem kurna ciekaw, więc zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że przynajmniej jedna z tych rzeczy się sprawdzi, co pomyślałem. Jeżeli nie, to nie zabijajcie mnie, nie spoilerujcie oczywiście, wiadomo, ja chcę odkrywać to sam, prawda, jak oglądam z wami, bo to jest najciekawsze. No i też nie dziwcie się moim dziwnym teoriom i tak dalej. Ja mówię, na razie nie wiem w ogóle, w którą stronę idzie te anime, tak? Czy idzie na przykład, nie wiem, że teraz będą ci główni, a później będą jacyś inni, a coś tam, czy na przykład to idzie jakby, no ciężko mi jest to wytłumaczyć, tak? Dlatego na razie jeszcze nie wiem, co myśleć, tak? I przewidywać. Te odcinki też nie były takie, wiecie, jakby one były standalone, więc tak naprawdę jakbym ich nawet tych dwóch odcinków nie obejrzał, to i tak bym za dużo nie stracił fabuły, nie? Ale chciałem obejrzeć, nawet jeżeli to są filery na przykład i tak dalej, chcę obejrzeć, no bo tak jak mówię, jeżeli są... Chcę zrozumieć całą tę anime, tak? Gorsze, lepsze odcinki będą na pewno, zobaczymy. I jeżeli skończymy to anime, to może będę kontynuował mangą. Who knows, tak? Chyba że anime już jest skończone, ale raczej z tego co pamiętam nie było, więc zobaczymy. Jestem ciekawy tego. Jeżeli wy jesteście ciekawi, zapraszam was serdecznie na kolejne odcinki. Pamiętajcie też, że mam też jeszcze drugi kanał, tutaj pokażę oczywiście, Gali Player, tak, tutaj jeżeli lubicie gry i tak dalej, to ja też gram w gry, tak więc możecie mnie tam też zobaczyć, ale jeżeli jesteście tutaj, to po prostu zostawcie suba, zalajkujcie, komentujcie, naprawdę to wiele dla mnie znaczy, tak więc bardzo wam serdecznie dziękuję za to, że byliście. No i co? Trzymajcie się, do następnego. Hej!